Siemanko, z tej strony Adi. Czekaj tutaj, jak to w ogóle?
Widzisz mnie?
Dobra, chyba jest git. Wybaczcie, ale niestety ciągle w biegu, więc też tak troszkę z doskoku ten film robię. Jak wygląda sytuacja? Od dobrych kilku miesięcy mam taki problem, który nie do końca jest, który nie do końca jest kontuzją i jest to uraz, naciągnięcie mięśnia pośladkowego. Czemu o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że z uwagi na sport, który tutaj wszyscy, mam nadzieję, uprawiamy, może być tak, że wy też macie z tym problem i ta kontuzja, kontuzja, nie kontuzja, to jest tak, że to nie musi być wcale uciążliwe w trakcie uprawiania sportu, wysiłku, ale uciążliwe robi się dopiero na przykład wieczorem po treningu, kiedy chcecie się położyć spać i to się objawia tym, że odczuwacie ból w tym miejscu. Tu jest krętarz większy, jest taka, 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 taka gruba kość i może być tak, że na przykład jak sobie leżycie na boku, na tym uszkodzonym w cudzysłowie i tym drugim, to odczuwacie ból, taki dyskomfort lekki. Tutaj po diagnozie, czy to u fizjoterapeuty, czy nawet sami możecie sobie to zrobić, przyciskając sobie palcami albo kośćmi, albo ewentualnie poprosić kogoś, żeby to zrobił. Jeżeli to jest uraz mięśnia pośladkowego średniego, to będziecie czuć taki lekki, lekki ból, takie lekkie kłucie przy oczywiście trafieniu w ten punkcik. No i tutaj się okazuje właśnie, że jest to naciągnięcie tego mięśnia, które objawia się właśnie głównie bólem boku, biodra, można by nawet pomyśleć, że to jest jakiś problem z biodrem. Także od w sumie no kilku miesięcy to mam, tak raz lepiej jest, raz gorzej, trochę to bagatelizowałem właśnie ze względu na to, że no ciągle jakieś mecze, ciągle jakieś treningi, w sumie mi to aż tak bardzo nie przeszkadzało. No teraz mi ostatnio zaczęło przeszkadzać ze względu na to właśnie, że troszkę mocniej w nocy zaczęło pobolewać, więc na tydzień sobie uciąłem treningi z piłką i zacząłem sobie realizować taki fajny inter- interwałowy plan treningowy, który tego, który nie wpływa negatywnie na pośladek, a pozwala mi go aktywnie regenerować. Także w dzisiejszym filmie pokażę Wam ten trening, w jaki sposób możecie sobie go zorganizować, poprawia, poprawić kondycję, wydolność, wytrzymałość i jeszcze popracować z piłką. Także to jest naprawdę fa- bardzo fajna opcja. Jeżeli byście chcieli, żebym nagrał oddzielny film na temat rehabilitacji tego pośladka, w jaki sposób możemy się z tym problemem uporać, to dajcie znać w komentarzach. To też coś takiego mogę, mogę nagrać, bo już jeżeli chodzi o ten poślad, u mnie jest dużo lepiej. Około trzech tygodni już działam z nim, ćwiczenia wzmacniające, troszkę te, te treningi z piłką też zmodyfikowałem, treningi klubowe, no omijałem co niektóre, bo, bo niestety głównie bieganie z piłką e, przeszkadzało mi w regeneracji e, tego pośladka. W moim przypadku jest to prawy pośladek, ja jestem prawonożny, więc oczywiście głównie prowadzę piłkę prawą nogą, czy tak samo oddaję strzał prawą, czy głównie podaję prawą nogą, więc to wszystko powoduje, że ten poślad jest ciągle, ciągle atakowany, ciągle się nie może zregenerować i, i te dolegliwości bólowe się wzmacniały głównie po treningach. W momencie, kiedy sobie na przykład robię sprinty czy treningi bez piłki, to wszystko jest git i ten poślad się może fajnie zregenerować.
Dalej jest przeznaczone dla Tadeusza Drozdy, jest warte.
Także już nie przedłużając, przejdźmy do treningu.
To już tak poważnie.
Nie wiem, czy widać, już to i tak troszeczkę wzmocniłem, ale przy tej stronie właśnie bolącej, osłabionej, e, troszkę bardziej mi to biodro ściąga do gleby przyciąganie, więc jest po prostu trudniej mi zrobić te dziesięć repsów niż na stronie, e, która jest to stabi-, ta stabilizująca, czyli w moim przypadku lewa, no bo głównie gram prawą nogą, czy to właśnie prowadzenie piłki, czy strzały. Znaczy no wiadomo, staram się grać dwiema, no ale zawsze jednak jakaś przewaga musi być. A więc ta noga stabilizu-, stabilizująca jest mocniejsza, a niestety ta z pozoru lepsza, silniejsza jest, e, tą słabszą. Także taki paradoks, moi mili. Chcesz na tych gumach sobie podziałać?
A.
Zaktywować włókna używane?
Ja tego nie praktykowałem jak dotąd.
Co spróbujesz, zobaczcie.
Szczerze, zwróciłem uwagę na ten akcent.
Pięknie. Kiedyś bym powiedział ekscentryce, ale sobie dobra, to już czekaj, kończ.
Nie, spokojnie, spokojnie, już jestem tak rozgrzany, że termometr w tym...
Jakiś super. Dobra, ja od razu bym tego kerwerka w takim razie zrobił.
Widzisz?
No wiesz, niecałe cztery godziny dzisiaj spałem, także tak to bym przebiegł.
Ja tak, tak. Ja dzisiaj pięć, także też. A jeszcze byłem osiem godzin na budowie.
Gdzie?
osiem godzin na budowie.
Jakie podobne? A, dobra, przepraszam.
dwadzieścia godzin. O, faktycznie spałeś cztery godziny.
Co ty myślisz?
Dobra. Teraz tak, słuchajcie, ja robię dalej coervera i przechodzimy do e, części interwałowej. Dobra. Oj, już trochę, trochę czuć.
No to...
Po interwałach najgorzej będzie. Nie, żebym się usprawiedliwiał, ale jeszcze na rowerze przyjechałem. Ponad pięć klocków. Jeszcze muszę wrócić. Ja tak serio w ogóle bardzo fajna opcja na podtrzymanie, nawet podbudowanie kondycji. I w ogóle nie czuję tego poślada.
Ile interwałów będzie?
dziesięć.
A ile?
jeden do potęgi dziesiątej plus dziewięć. Dobra, i ostatnia część treningu, czyli interwały. dziesięć sztuk sobie zrobimy. No i potem ostatnia część coervera. Dorzucę sobie poza tymi ćwiczeniami ze dwa, trzy nowe.
Obróciłem się i zahamowałem.
Dobra, słuchajcie, poszło. E, zacznij z tego, że ostatnio sobie robiłem e, na maksa za linią, żeby po prostu grzać i hamować dopiero za linią. Tak teraz zrobiliśmy sobie do linii, czyli staraliśmy się hamować, żeby jak najbliżej linii końcowej wyhamować. I powiem wam, że to jest wariant co najmniej kilkadziesiąt procent trudniejszy. Jest dużo krótszy czas przerwy i dodatkowo czwórki się męczą bardziej, bo trzeba wyhamować czwórki i dwójki, także naprawdę ogień. Spróbujcie sobie, jeżeli nie próbowaliście. I od razu wchodzę na coervera. Bez przerwy, no zrobię tylko kata, żeby mi się klipy pocięły. Rafał tam cierpi. Ale nie będzie chyba żyganka, co? Nie? No dobrze. Znaczy szkoda w sumie. Zawsze raźniej z żygankiem.
Nie, że mi się troszkę w głowie zawirowało, ale że nie wiem.
No to normalne akurat, nie? Ale dobrze, dobrze wszystko, tak? Oj, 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 oj. Oj, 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 ale kapcie. Uff.
Już automat wszedł, wiesz, już takie... Bolą ci te nogi, ale już cię to nie obchodzi w sumie. Idzie dobrze. Tak jak na boisku, nie? Fajnie. Ale lato już mi to piło. Latam wszędzie. Nogi siadło, już ostro. Ostro siedzi w nogach. Uuu. Dobra, i tak to, e, słuchajcie, wyglądało. Całość zajęła nam około godziny plus minus. Nie jest go godzinę? No mi trochę dłużej, bo tego coervera robiłem, ale to tak z godzinę, no. E, no a tego typu sesyjki możecie sobie wykonywać nawet trzy razy w tygodniu. E, przykładowo, no, między rundami. Teraz też już nieuchronnie zbliża się jesień, także trochę przerwy będzie. Jest to dość krótki trening, bo godzinka to nie jest dużo, tutaj fajnie można sobie zaimplementować i właśnie no stricte bieganie e, interwałowe pod kondycję i troszkę wytrzymałości, no bo też, e, też trochę tej, e, tych, tego dłuższego, powiedzmy jednostajnego biegania jest. No i oczywiście coerver z piłką, który możecie sobie modyfikować. E, nawet możecie sobie e, robić jakieś, nie wiem, ćwiczenia powiedzmy bardziej obszerne, typu jakieś slalomy z piłką i tak dalej, i tak dalej. To jest przykład, przykładowy trening, możecie sobie go wykorzystać do poprawy właśnie tej kondycji i wytrzymałości. E, polecam. Także jeśli materiał się podoba, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się w kolejnych materiałach treningowych. E, trzyma, e, nie mówiłem, trzymajcie się owocnych treningów? To trzymajcie się owocnych treningów. E, do zobaczenia.